Robert Dopierała, Kórnik TV. Jesteśmy w Głogówku. Będziemy rozmawiać o zdrowotnych właściwościach głogu z Anetą Grzonką. Zapraszam na odcinek.
Jesień w pełni, pierwsze przymrozki za nami, zima zbliża się wielkimi krokami. No i właśnie dzisiaj będzie o tym, jak korzystać z darów natury w jesieni swojego życia. Nie bez przyczyny mam w ręku głóg. Bardzo często mylona jest z tą roślinką dzika róża albo inne rośliny. To jest właśnie głóg, a za moimi plecami głogówko i właśnie ten głóg w głogówku był zrywany. To doskonałe zioło na starzejące się serce i na układ krwionośny, zapobiega miażdżycy i zawałom serca. Bardzo ładnie te owocniki się suszą, wystarczy je pozrywać i włożyć do nagrzanego piekarnika na godzinkę, dwie, na temperaturę około 100 stopni i one pięknie się zasuszą i można potem je używać do naparów ziołowych i do herbat. W minionych odcinkach też słyszeli Państwo o kasztanie jadalnym. To doskonałe zioło, czy orzech bym raczej powiedziała, bo to używamy w ziołolecznictwie, ale botanicznie jest to przecież orzech, który możemy używać na choroby neurodegeneracyjne. Między innymi zapobiega rozwojowi choroby Alzheimera. Tak? To przez moją ulubioną świętą, świętą Hildegardę, opisywane jako jeden z najskuteczniejszych sposobów, żeby radzić sobie właśnie ze starzejącym się umysłem. Podobnie jak miłorząb japoński, który już teraz też śmiało możemy zbierać, bo ja powiem Państwu, że miłorzęba nie zbieramy, dopóki jego liście nie zrobią się żółte. Dopiero wtedy ma właściwości lecznicze i dopiero wtedy możemy używać go do naparów, żeby wspomagać pracę swojego umysłu. A jak wzmocnić działanie głogu, żeby jeszcze lepiej wzmacniał nasze serce? Jak go najlepiej wykorzystać? Nawet takie świeże, oczyszczone owoce warto dodawać do grzańca, czy po prostu przygotować w czerwonym winie, który też bardzo dobrze wpływa na mięsień sercowy. Wtedy jeszcze lepiej wyciągniemy te wszystkie właściwości głogu, dobre dla naszego układu krwionośnego. Także na zimowe wieczory jak najbardziej takie winko przygotowane z owocnikami głogu. Polecam i pozdrawiam bardzo serdecznie z tego niezwykłego miejsca, z Głogówka razem z Głogiem.